W dniu dzisiejszym zorganizowaliśmy ćwiczenia własne, wewnątrzzakładowe, polegające na zwalczaniu pożaru mogącego powstać na terenie firmy. Firma ML specjalizuje się w recyklingu, czyli przetwórstwie folii propylenowych i polietylenowych, które to materiały wykazują szczególne właściwości palne. Powstaje duża energetyka pożaru, dlatego też w związku z wprowadzonym przez ustawodawcę rozporządzeniem tak zwanym odpadowym, takie ćwiczenia, które zaobserwowaliśmy w dniu dzisiejszym, mają za zadanie przećwiczenie elementów reagowania, jeśli chodzi o zagrożenie pożarowe, a dla jednostek ochrony przeciwpożarowej stanowią doskonały element ćwiczenia oraz zapoznania się z obiektem. Firma ML zwiększa swoje moce przerobowe, dlatego też nagromadzenie materiałów palnych jest co miesiąc praktycznie zwiększane. Nowa organizacja składowisk odpadowych powoduje, że musimy być bardzo czujni i wyczuleni na wszelkie zjawiska, które mogą doprowadzić do pożaru.
Do stanowiska kierowania Komendanta Miejskiego PSP w Elblągu wpłynęło zgłoszenie o pożarze składowiska przy hali produkcyjnej. Oczywiście był to tylko scenariusz ćwiczeń, który został przeprowadzony przez Komendę Miejską Państwowej Straży Pożarnej w Elblągu oraz tutaj zakładu, w którym się znajdujemy. Scenariusz zakładał pożar składowiska oraz rozszczelnienie i pożar butli z propanem butanem, która znajdowała się na sztaplarce. Również było celem przećwiczenie i sprawdzenie zaopatrzenia wodnego, które znajduje się tutaj w pobliżu oraz na terenie zakładu. Jesteśmy zadowoleni tutaj z postawy pracowników, jak i działań strażaków. Tak, strażacy mieli tutaj możliwość przećwiczenia oraz zaznajomienia się również z obiektem, na którym tutaj prowadziliśmy działania.